Już pięć i pół minuty po dziewiątej. Temat, na który bardzo czekali pewnie niektórzy nasi widzowie, czyli z biustem w showbiznesie. A w naszym studiu Sara May, piosenkarka. Witam.
Witam.
Tak dzisiaj bez dekoltu, tak żeby było właśnie, żeby nic nie odwracało uwagi, bez takiego wielkiego dekoltu oczywiście.
Jest delikatny, prawie nic rzeczywiście nie widać, stać mnie na więcej.
W ogóle kobiety, które działają w showbiznesie, muszą być przygotowane na to, że sta- musi, musi je być stać na bardzo dużo nawet. Te wszystkie takie wypadki, gdzie tam coś gdzieś się e, wymknie spod odzieży i tak dalej, to chyba nie są przypadki do końca.
To prawda, słynna Janet Jackson z Justinem Timberlake'iem na jednym z koncertów, tak? Zasłynęła odkryciem piersi i generalnie oczywiście miało to być uznane za przypadek. Ale to jest takie wabienie, kuszenie, prowokacja, świadoma prowokacja.
A kiedy się chce stawiać pierwsze kroki w showbiznesie, czy ktoś e, przychodzi, mierzy, bada, sprawdza, czy to w ogóle e, się sprzeda, czy nie?
Musimy sobie wyjaśnić pierwszą podstawową rzecz, że biust może pomóc, natomiast on nie załatwi sprawy. On nie załatwi kariery, on nie jest gwarantem sukcesu. Jeżeli za tym biustem nie stoi rozum, <laughs> jeżeli nie stoi konsekwencja, jeśli nie stoi działanie i wiedza, to sam biust nie wystarcza.
No,
Oczywiście są przypadki i na świecie, i w Polsce dziewczyn, które samym biustem, nie mając rozumu, jakoś tam zaistniały, ale to są sporadyczne przypadki i to są po prostu, tak jak mówię, przypadki. To nie jest świadome działanie. Inną sprawą jest, jeżeli dziewczyna eksponuje świadomie swój biust, wykorzystując swoje atuty, bo dlaczego nie? Biust może pomóc, natomiast za tym biustem musi coś jeszcze iść.
no tak, w przypadku na przykład Sabriny i słynnego Boys, wielki przebój, teledysk chyba najbardziej, najchętniej oglądany w, i oczekiwany w telewizjach muzycznych w latach osiemdziesiątych, a i dziś, kiedy się na to patrzy, to człowiek...
Mhm. I nie ma się co dziwić. Nie ma się co dziwić, dlatego że jest to jakiś element kobiecości, jest to kojarzone z kobiecością, więc jak najbardziej powinno się eksponować. Jeżeli kobieta posiada seksowny, <clears throat> seksowny kształt, czy seksowny biust, nie tylko biust, ponieważ czy to jest tyłeczek, czy to jest, są biodra, skoro kobieta kojarzona jest z takimi...
Nie, no ale zaczynam na razie od góry, na dół zejdziemy kiedy indziej.
<laughs> No oczywiście, ale no możemy kiedy indziej zejść na inny temat. Natomiast prawda jest taka, że biust na pewno jest elementem, który przykuwa uwagę, a skoro przykuwa uwagę, to jest magnesem. Jeśli jest magnesem, to dobrze, ponieważ w show biznesie musi być po prostu coś, czym można y, Pierwsze, y, pierwsze kroki, tak jak Doda. Czy Doda zaczynała karierę głosem?
No właśnie.
No nie.
Pamela Anderson, biegnij Pamelo, zawsze krzyczeli ludzie przed telewizorem.
Zaczynała karierę biustem. Pamela Anderson, a Kasia Figura, Kasia Figura do dzisiaj tak naprawdę jedyno, jedyne czym robi karierę, to jest ciągle biust. Ona nie jest ani wybitną aktorką, ani jakiś super inteligent chodzący. To jest po prostu kobieta, która tylko i wyłącznie biust wykorzystała do swojej kariery i niech sobie tak robi. Natomiast to są przypadki. Biust y, jest tylko dodatkiem. Od razu mówię, nie można po prostu, dziewczyny nie mogą myśleć, że jeżeli powiększą sobie biust, to świat stoi otworem. Tak nie jest.
Właśnie, a niektóre mówią, że wo- wolałyby nawet pomniejszyć go, żeby przestano zwracać na uwagę na ten biust, a żeby zwracać bardziej uwagę na to, co one sobą reprezentują.
Kobiety powinny się zająć, wydaje mi się, bardziej rozwojem intelektualnym, edukacją niż sprawami biustu, dlatego że biust mały również może się niektórym podobać, tak?
Ale...
Są mężczyźni, którzy powiedzą, a mi się podoba Pamela Anderson i ten typ urody, a są tacy, którzy powiedzą nie, wręcz przeciwnie, mi się podobają płaskie deski.
No tak, ale chyba częściej słyszymy o przypadkach powiększania niż pomniejszania.
Zdecydowanie. Zdecydowanie. Myślę, że to jest też jakiś tam element, który powoduje, że mężczyźni po prostu ślinią się na widok kobiet, a kobietom również pewnie na tym jakoś tam zależy. Bo co by nie mówić, to cała nasza kultura oparta jest na tym, niestety, żeby co zrobić? Zwrócić uwagę mężczyzny, żeby się we mnie zakochał, żeby potem się pobrać i mieć trójkę dzieci. I taka jest niestety smutna prawda.
No ale w showbiznesie jest trochę inaczej, z, tymi, z, z tym pobieraniem się i dziećmi to nie do końca o to chodzi.
Na szczęście.
Tu chodzi przede wszystkim o to, żeby mieć rzeszę fanów, żeby, żeby się mówiło, żeby były zdjęcia, prawda? A potem jeszcze poczytna Gazeta dla Mężczyzn proponuje często sesję zdjęciową, e, która właśnie ten biust już na pewno eksponuje na wierzchu. E, I taka jest kolej rzeczy, tak mi się wydaje.
Ja chcę zawsze przestrzec wszystkie dziewczyny przed tym, żeby po prostu one nie myślały, że biustem można zrobić karierę. Oczywiście stereotypowe myślenie istnieje wszędzie, w Polsce, za granicą. Biust, jeżeli eksponujesz, a to na pewno nie masz talentu, bo gdybyś go miała, to byś go chowała. Tak nie jest. Są przypadki, rzadkie, ale są, jak chociażby ja, gdzie dziewczyna oprócz tego, że ma biust, ma też rozum, co niektórym się nie mieści w głowie, bo to już jest za dużo. No jak Bóg mógł dać i to, i to, i jeszcze kilka innych elementów fajnych. No ale y, jeśli ktoś posiada rzeczywiście i rozum, i biust, ma większe szanse i na zaistnienie, i na zwracanie na siebie uwagi, na pewno. Ale przykład chociażby Lady Gagi, przykład Lady Gagi pokazuje, że nie trzeba być ani ładną, ani nie trzeba być super zgrabną, ani nie trzeba mieć super biustu, żeby potrafić zwracać na siebie uwagę. Więc trzeba po prostu mieć przede wszystkim rozum.
No tak, ona jest świetna, jeżeli chodzi o pokazywanie się w taki sposób, że zawsze o niej się będzie mówiło.
Ona jest po prostu odważna i to jest y, główna, główny motor napędowy całej jej kariery. Odwaga. I w ogóle w życiu trzeba być odważnym.
No a jeśli, jeśli, jeśli już właśnie jest ten duży biust, to czy trzeba z odwagą go pokazywać, czy może go trochę chować, żeby było
Nie ma zasad. Jeżeli dziewczyna dobrze się czuje z wyeksponowanym biustem, niech go pokazuje. Obojętne, co myślą y, y, przyjaciele, znajomi, rodzina. W większości jednak się mówi y, zasłoń, bo po co, po co masz y, kusić, niepotrzebne. Jeżeli dziewczyna lubi, jeżeli jej to sprawia przyjemność, jak najbardziej. Oczywiście, ale też trzeba pamiętać, że jeżeli się idzie na rozmowę kwalifikacyjną albo chce y, się wykonywać pracę bizneswoman, innego typu zajęcia niż w show biznesie, no to ten biust niekoniecznie jest w dobrym guście, jeżeli się go nadmiernie eksponuje. Sama jak idę na jakieś spotkanie ważne biznesowe, to nie wywalam na wierzch swoich
walorów?
walorów, tylko raczej staram się tutaj guziczki zapięte po to, żeby ludzie stereotypowo, którzy myślą, żeby nie pomyśleli, a ona to na pewno nie ma nic do powiedzenia, skoro ma biust pokazany.
Przede wszystkim, żeby, żeby rozmówca y, rozmawiał, a nie tylko wlepiał wzrok.
Tak, żeby rozmówca rozmawiał i żeby nie, nie wlepiał wzrok. Tak samo jest z różnego typu występami. To też zależy. Jeżeli koncert jest taki, że ma być zabawa i, i dla jakiegoś tam typu odbiorcy, pewnie pokazujmy biust, ale jeżeli to ma być koncert z klasą, to niekoniecznie jest to wskazane. Naprawdę są różne...
I kto by pomyślał, że piersi są dwie, a proszę bardzo, ile minut poświęciliśmy na ten temat i pewnie poświęcilibyśmy dużo, dużo więcej, ale mamy ograniczenia. Sara May, dziękuję bardzo za wizytę i za tą rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A już kiedyś dawno temu dygnitarze mówili, że powinniśmy być i pierwsi w sporcie, i pierwsi w nauce, i tak dalej.